Holenderskie klimaty, a Was oczywiście witamy ponownie na kanale ARTUR GT w kolejnym odcinku. Kolejne wykopki, kolejne poszukiwania. Dzisiaj trochę inne poszukiwania, wykopki. Lecimy na zlot do Holandii. Od pół do piątej już <laughs> kołujemy samochodem, niestety musieliśmy szybciej wstać. Mamy 300 km do zrobienia, ale nic, jedziemy. Co będzie na tym zlocie? Nie wiem, no zlot jak każdy zlot w sumie wygląda tak samo. Może coś się fajnego wykopie, może nie. Oczywiście nie chodzi tutaj o fan, tylko o spotkanie ze wszystkimi chłopakami z Holandii. A jest ich trochę, także będzie mała relacja z tego oczywiście. Nie wiem, czy to się zmieści w jednym odcinku, czy rozbiję to na dwa odcinki. Zależy od tego, co tam się będzie działo, nie wuja?
No.
Wuja kawa, kurde, niedziela rano to nic specjalnego. Dobra, słuchajcie, także życzę Wam miłego oglądanka, obejrzenia tej całej relacji tego zlotu. Widzimy się już na miejscu. Fajnie, nie?
No.
Jak wschód słońca idzie w tej mgle.
Ja.
No weź, że zjedź na ten lewy pas, chłopie, kurde ty. Ty gorzej ode mnie jeździsz.
No ja chciałem, żebyś...
Zobacz ty, mega, nie?
Ja.
Dojechali, <laughs> kurde. Ja mówiłem wujkowi brać kalosze, bo to tutaj nie, rano oczywiście to wszystko tutaj, ta cała mgła siada. To wszystko jest tak mokre, ale my jesteśmy przygotowani. Masz kalosze, wuja? Masz, nie? Ja mam też kalosze. Trzeba być niestety przygotowanym na wszystko. Oczywiście dzisiaj znowu będzie gorący dzień, nie wiem, 28 stopni, nie? Wujek zgłodniał, <laughs> ja zresztą też zaraz trzeba coś zjeść.
28, no. <laughs>
No i będziemy się tak zbierać, trzeba jakieś się zameldować tutaj chyba, nie? No jakieś tam te kupony, jakieś tam.
No.
Będziemy chyba z wujkiem jakieś losy kupimy ekstra może.
Losy. No.
Wygramy coś fajnego, kurde, kto wie.
<laughs> Gwizdek.
<laughs> Gwizdek! Być kalosze, no dzisiaj nie wiadomo, nie rewia młody, na wykopkach nigdy nie była i nigdy nie będzie, no ale wujek mówi, trzeba w tych kaloszach niestety podreptać, bo w normalnych butach to już by była powódź. Co wuja, idziemy tu się zarejestrować. Zimno już czeka na nas, <laughs> ale to za chwilę. Terenu naprawdę sporo, to trawa no taka, no trawa, nie? Kto tam lubi w takich trawach chodzić, no ale zobaczymy jak będzie. Nie ma co psioczyć na początek już. <laughs> Dobra, lecimy, mistrzu Deusie. Zrobiłem, tam jest auto, taki kawałek tutaj. <laughs> Kurde, powiem wam, nawet pół sygnału nie miałem. Jeden jakiś taki fałszywy sygnał. <laughs> Ta trawa też nie jest za specjalna, żeby tutaj w Deusie mam akurat taki płytki program. Ale wiem, że tu idzie jakiś jest program szósty, program głęboki. Program szósty, program głęboki, także może coś tutaj się uda. Tam dyskrymi Fultony, wiadomo. Trochę tam dyskryminację tutaj zjedziemy do zera.
Kiepsko to wygląda, tylko tyle wam powiem. Ale nie zawsze musi być ładnie, pięknie i przyjemnie, nie? <laughs> Dobra, zobaczymy na tym programie, bo ten się tutaj dusi w tej trawie normalnie.
Ich weiß nicht.
Zipcyn. <laughs>
17 oder er hat auch
Co on tam z czerwonym pomidorem. Holendra tu dopadłem, kurde. Nie mogę się z nim dogadać, już po niemiecku wiadomo, coś tu tam, te języki są też podobne. Ma jakiś głęboki sygnał. Nie wie, co to jest. Zawołał mnie tutaj. Będziemy patrzeć. Dawaj tego tutaj pinpointera.
20. Nichts.
Hier. Da. <laughs> Kurde. No.
No.
Warte kurz. A jest irgendwo weg.
No.
Tu coś znaleźć, zobaczcie to ziemia, jak to wygląda, kurde. Jak beton. Namierzone zostało. O! <laughs> Kurde. <laughs> Zufrieden? <laughs> Zufrieden?
<laughs> Nice.
<laughs> Kurde. Żelastwo, no no. Słabo tutaj te tereny jakieś takie. No mówię, w tej trawie gdzieś tu się kurde odnaleźć, to normalnie graniczy z cudem. <laughs> Ja mówię, jeszcze taką drogę ani niego sygnału nie miałem. Normalnie szoki na kolana. Ale kolego, zawijasz, kurde.
Das ist Nummer 3.
<laughs> Ja.
<laughs>
Dobra, lecimy dalej.
Pierwszy z widzów, przecież już się z nim przywitałem. Jarek. Jarek z Deutschlandów. Pokaż, co tam masz.
Witam, witam. Nie wiem, co to jest, jakieś pierningowe, co to jest.
Nie wiem, powiem, ciężko mi coś tutaj określić. Może jakiś ciężarek być, wiesz? Bo to dosyć ciężkie jest z taką dziurką.
Możliwe. Biło na kolor, nie?
No bo to jest kolor, to nie jest żelastwo.
A cholera go wie. Krągłość jest, ale nie ma, nie to.
No, coś się kurde zakręciło tutaj okrągłego, nie Jarek, czy nie?
<laughs> Ale, no pewnie.
<laughs> Słabo ci powiem, strasznie ta trawa.
Ale naprawdę, bida, bida, biedna.
Co ty masz Deusa, nie?
Nie, legenda.
Wuja, jak tam? Chodź, pokaż mnie teraz do wujka, wujka skarby zobaczyć. No ja na razie jestem z tamtej strony w poszukiwaniu sygnałów cały czas, nie?
Ale coś kopałeś, nie?
<laughs> Nie jo, te głuche sygnały takie ślepe, wiesz? <laughs>
Ja mam rzymską
Wujek ma co, ma rzymską?
śrubkę.
O, rzymska śrubka.
Z monetą.
Ja, wuja. Rzymska śrubka, nie? <laughs> Kurde. No grubo, nie? Weź sobie, ja mam sobie wzięty na program szósty.
No.
To jest program TIF, nie? On jest głęboki.
Aha.
No bo inaczej się w tej trawie nie odnajdziesz.
No, no, no.
Nie ma szans.
Trzeba wolnie przemiatać.
Nie ma szans.
Ja też wjechałem z filtrami na
No tak.
Dobra, wuja, zawijaj skarby, kurde. <laughs>
Dziękuję. No.
Jarek mówi, że też jest grubo.
grubo.
Tam Rafał z żoną, z Ewką.
Tylko to i to z aluminium, nie?
Szaleją.
No Rafał ma krągłość.
<laughs> Kurde, ja mówię, cały czas chodzę w poszukiwaniu jakiegoś sygnału w ogóle, kurde. Ale idę w Rafał, niby ma coś okrągłego, także idę zobaczyć, co on tam będzie miał ciekawego, może akurat coś fajnego. Rafałek, kurde. Wuja Rafał miał rzymskiego gwoździa, nie, rzymską śrubkę, czy tam gwoździa, nie wiem, co to tam było.
No.
A ty już coś masz fajnego ponoć, nie?
Ale zajazd, nie?
No nie, zajazd, nie zajazd, ale <laughs> no normalny, Holandia, nie? No co to jest w ogóle?
Miedziak, jakiś duit.
Do it. No ale jest krągłość, kurde, także...
No, już myśleliśmy.
No ja na razie szukam sygnału. <laughs>
<laughs> No chłopie, jakiś, zobacz, jakieś śmieciągi.
Ja nie mam nic, naprawdę. Na razie szukam cały czas sygnału, nie?
Druty, śmieciągi, puszki.
No a ty chociaż śmieci masz, ja chyba mi się chyba ten kurde Deus rozstroił przy tej trawie, <laughs> kurde.
No. Zobacz ile Patrz ile tego nawaliłem.
Ja nie mam nic, jeszcze sygnału nawet nie złapałem żadnego.
To zobacz ile ja miałem sygnałów.
No, ale ty masz jakiś...
Patrz.
Kurde ty, ja nie mam jeszcze pół sygnału nawet, nie?
No. No wszystko wpadło.
No ja masz tu jakiegoś dzicha <laughs> zajazda, no ale co, no moneta krągła coś jest, nie?
No tak. Kopiemy dalej, zobaczymy co tu będzie, nie?
A jak? I w betonie kiedyś? Kopali? Proszę bardzo. <laughs> Beton, wuja. Wuja tam z tyłu z Rafałem, wuja mówi, że normalnie następny raz trzeba dwóch kopaczy zabrać. <laughs> My będziemy z wykrywaczami, a dwóch będzie kopać, kurwa. Masakra. Pierwszy fandzik dzisiejszego dnia, kurde, jakaś blaszka. Tragedia to jest to naprawdę, nie? <laughs> Kurde. Tragedia, op.
Teraz wam pokażę, jak się z tą ziemią tutaj walczy. To jest naprawdę tragedia. Jest taka glina tutaj. Jest fajny sygnał głęboko, zapewne to będzie śmieć, no ale trzeba to wykopać. Jak się nie wykopie, to się nie dowie. Masakra, tyle kopania <laughs> za kawałkiem blachy. Tragedia, ta łopata powinna być przede wszystkim bardziej naostrzona. <laughs> Łopata naostrzona. No bo Holandia wiadomo, twardo. I w ogóle jakąś no może łopatkę też taką konkretną, bo z tą moją łopateczką to ja się mogę jedynie w głowę nią puknąć. <laughs> Ale nic. Kolejny śmieć, hop. Bo ja?
No mam naszyjnik Kleopatry. Trochę zajechany, ale trzeba oczyścić, nie?
O. A widzisz, Rzym, Egipt tu wychodzi, kurde, nie? <laughs> Rzym, Egipt i... <laughs> Pokaż jeszcze, co masz. Bo ja mam same...
No ej.
No.
Czterech pancernych, ten blaszkę od czołgu.
Ty. No to już jest taki fajny fant, kurde. Weź, nie trzymaj tutaj tego nigdy.
O, bo to wypada.
Tutaj sobie ładnie. No to trzeba sobie coś tam umocnienie jakie zrobić. Ty, no to już jest taki, kurde. Chyba najlepszy fant, co do tej pory widziałem dzisiaj, także. Jakaś tabliczka znamionowa, ale...
Od czego to nie?
Od czego, kurde, jakiejś starej maszyny może być rolniczej, albo jeszcze co innego. O kurde, panie, fan dnia dzisiaj na razie, co?
Grubo, grubo.
Wujo, kiedy jedziemy do Holandii następny zlot?
No. Powiedziałbym, że tak.
No to bez komentarza, <laughs> także, kurde, ale nie no. Co jeden plus tego tu jest tyle terenu do chodzenia. W ogóle my się, <laughs> zobaczcie, w szczerym polu jesteśmy dziś na środku, nie wiadomo gdzie, kurde. Gdzieś w Holandii. <laughs> Fantów brak, no ale wiadomo, <laughs> te zloty mają to do siebie, że na tych zlotach za wiele fantów nigdy nie wychodzi, no ale chociaż taka jedna krągłość, wujek, na nas dwóch, to już by ucieszyło, co?
Tak, tak.
<laughs> Dobra, mała przerwa na małego i idziemy dalej. <laughs> Kurde, wujek losów nakupował. Oj, Rafałek, to tragedia tutaj, w ogóle ta ziemia, te łopaty nasze to się nie nadają, wiesz, my mamy takie łopaty to typowe na pole, na mięciutkie rzeczy, a nie w to błoto tutaj.
Co ty, tu będzie tak głęboko, że
Będzie tu coś w ogóle? Nie. A zobacz, jaki sygnał dawało, podtrzymało cały czas ten sam sygnał? Czy się zmieniło?
jest i to duży. 4, 4, 41, nie?
O, no to duży jest.
No.
<laughs>
Ale nie, no coś dużego, ale to będzie złom pewnie.
I to jest właśnie to, że kurde, czuję, że to jest złom, ale weź tego teraz nie wykop, nie?
To jest masakra tutaj.
Dla pewności, no ta ziemia, słuchajcie, no to tragedia, nie? Można puk, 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 puk.
Dobra, kurwa.
No, masakra. No Holandia, nie?
Nie masz jeszcze sygnału.
No w życiu. No tu coś jest.
A, o, widzisz, całkiem z wierzchu, a ty żeś tam dusił to. Ale dziada tutaj.
No jest. Masz folię.
<laughs> Kurwa, fanty. Ale bierz te śmieci, tak?
Masakra.
Zabieraj, zabieraj, Rafał. Wujek, jak tam? <laughs> No wuja, chyba najlepsze, co nas spotkało, co?
Najlepsze fanty.
Najlepsze fanty, kurde, nakopali. Pierwsza runda za nami, trzeba tutaj to opić. <laughs> Także chlub w ten głupi dziób.
No.
Teraz przerwa na jedzenie. Hamburgera już widziałem. <laughs> Kola też jest w pakiecie <laughs> z tym biletem tutaj. No jak co to, kurde, gołębie pocztowe? Z trzeciej Rzeszy na pewno.
Gołębie, no. Chyba. <laughs> Ten jeszcze ma glapę, nie?
<laughs> Ten jeszcze ma gapę, ty, faktycznie. Poszedł. Gołąbki. O, fantów nie ma, to chociaż gołębie są fajne, kurde. Ale takie nietypowe, nie?
Te brązowe są bardzo drogie.
No. Amerykańskie.
A tam jest holenderski gołąb, zobacz.
Gdzie?
Kogut.
Aha. <laughs> Cholera, ten jest jakiś upasiony tam, kurde. Co, Rafał, idziemy jeść, co?
Idziemy coś zjeść.
Hamburgery widziałem takie. Trzeba sobie dopieścić się samemu, no ale
Ale tam trzeba dużo majonezu i musztardy, nie?
tak jest. A nie ma dużo ludzi jakoś tak, żeby było wiele, nie?
Wszyscy są nad morzem.
No może taka pogoda, nie? Dobra, idziemy jeść. <laughs> Wuja, jak to hamburgery, kurde, no są, nie? No ale chociaż coś jest, bo wtedy to myśmy nic nie dostali, nie?
No Royal Classic, nie?
Royal Classic. Royal Classic, wuja mówi, no to także, kurde. Ewa, <laughs> Royal Classic wujek mówi, a ja, kurde. No co, bierzemy się za amu amu. Runda numer 2. <laughs> Najadłeś ty się?
No.
Jo, hamburgery były, picie też, kurde. To jednak coś w tym bilecie coś było, nie? Także nie jest najgorzej. Fu, przenosimy się na... W ogóle gorąco jest, tragedia. Teraz to już chyba naprawdę ze 30 stopni jest.
Ale chmurki są.
Ale mówię, ciekawe gdzie, kurde.
Tam taka jedna, nie?
Masz na myśli, wujek, tą po samolocie chmurę, czy co?
No.
Kurde.
Po papierosie.
Jo, po papierosie. Hu. Hu.
Najgorszy moment, bo to jest południe.
To będzie chyba tak zwana szybka godzinka, ja coś czuję. Dłużej ten Deus nie da rady, ja zresztą też. No nic, idziemy, może tu coś się fajnego trafi, jakaś chociaż jedna moneta, żeby nadzieja była, nie wujek? A ty miałeś rzymską śrubkę wykopaną, nie?
No.
No to już jakiś zalążek jest.
Od rydwanu.
<laughs> Od rydwanu. Dobra, startujemy tutaj z tym teatrem. Ale się teraz gorąco zrobiło. Rafał też mówi, no teraz patelnia jest totalna. Ale kurde, coś okrągłego jest, normalnie nie wierzę. Szoki na kolana. <laughs> Szoki na kolana, chyba będzie moneta. Tak mi się bynajmniej wydaje. Ja, moneta, chyba monetą. Ach. Zmyłka taktyczna, dupka od łuski. Tak mi się wydaje, albo jakiś guzik, kurde, zobacz. Ale okrągłe było, sygnał dawało.
Guzik.
Guzik, nie?
No.
Też mi się właśnie wydaje.
Jakiś miedziak. No i tu masz o, kolejny z tego samego, nie?
To moje, a to twoje.
Tak.
<laughs>
Ryjemy dalej, ale
O to chodzi. Ma być zabawa, tu my tu po fanty nie przyjeżdżamy. Wiadomo, jakby fanty były, byłoby fajnie, a jak nie będzie, i tak jest fajnie. Młody wojownik. Mówi, że ma sygnał, kurde. Jak masz na imię?
Adam.
Adam. No to kop, kurde, jak masz sygnał. Jestem ciekaw tutaj, co tam wykopiesz. Zobacz, nie tak, nie, bo się... Daj ci pokażę, bo się zajedziesz na amen. Najpierw sobie sygnał namierzasz. Oczywiście tutaj się wbić to trzeba naprawdę mieć super talent. Zawsze z dwóch stron sobie objeżdżasz. O, cak. Cak. I wtedy sobie bierzesz cak do góry. No, dawaj, cewkę teraz i jedziesz z programem. Masz sygnał jeszcze?
Tak?
No. To czekaj chwilę, mi się wyda. Chyba tu będzie bardziej. No niestety, taka ziemia, taki klimat mamy. Ale ty przynajmniej masz łopatę odpowiednią, nie ta co moja. Jest, nie? No, to teraz leci z pinpointerkiem. Młody, młodzieńcze. No. Rękawiczki masz jakieś? Nie masz. Niech tata ci sprawi. Pokaż. No grzyb, grzyb, to nie to. Szukaj, szukaj. Pokaż mi to, czekaj chwilę. Zobaczę moją. Ach. Ziemia fatalna. Tu coś jest. Tu coś jest. O, widzisz? <laughs> Kurde. No wyciągaj, wyciągaj. Śmieci trzeba też zbierać. Nie tylko megafanty. No i do śmieciągów. Tam ma skrzynkę, taka skrzynka jest na śmieci. Na koniec poszukiwań ładnie wyrzucasz. No elegancko, masz sygnał, masz. Nie zawsze się kopie. Fajne fanty. Pamiętaj zawsze, że dziurki się zakopuje. Hop, hop. O, ubita łopata. I lecimy dalej. Ty, one z sobą rozmawiają, wujek.
No.
Słyszysz?
No.
Ja ty. Co do mnie? <laughs> Może nawet deusy zwariowały, zaczęły są gadać. <laughs> Kiepsko, nie?
Bardzo.
Słabiutko to wygląda, gorąco, słabo, nie ma nic. <laughs> Nam też jest słabo. Ale my tu chyba do końca nie wytrwamy, już tak z wujkiem mamy plan, będziemy chyba wracać. No bo to jest za gorąco.
Rafał tam też przy tej drodze. No ja.
Jest 50 centów.
Co masz? No pokaż, kurde. Masz 50 centów?
Jestem szczęśliwy. Życie na nowo, nie?
Ja pierdzielę, Rafał. Kurde. Ciekawe, czy ktoś w ogóle tutaj z przybytek w ogóle cokolwiek wykopał, nie?
Masakra. Nie wiem.
Ale słuchajcie, wiadomością jest to, że zaczyna się losowanie tych kuponów, bo jest po prostu za gorąco. Ludzie nie dają rady. Druga sprawa, że tutaj nic nie ma, takie chodzenie bez sensu.
To jest ponad 30 stopni.
Ponad 30 stopni jest, dlatego zabieramy się za losowanie.
Bo to jest...
Zobaczymy, mamy z wujkiem ekstra losy wykupione, a może coś przywieziemy. Może ta loteria przyniesie szczęście tym razem. Rafał, co ty myślisz? Może coś będzie z tego, nie?
Może i będzie. Ja to tego ludka metalowego bym chciał, co butelkę wkładać.
No. <laughs> Dobra, idziemy tam zobaczyć to całe losowanie i szybki taki wyjazd na te 300 kilometrów, powiem wam, tak zrobione <laughs> z przymrużeniem oka, powiem wam. Żal dupę ściska, że <laughs> te 300 kilometrów, no ale trudno. Byliśmy, widzieliśmy i tyle. Pochodzone, wuja. A żeśmy się nachodzili dzisiaj, co? <laughs> Kurde, ale 30 stopni, patelnia totalna, no po prostu się nie da. Po prostu się nie da. Idziemy na to całe losowanie, pakujemy auto i gdzie?
Do domu.
Do domu. V. Ty umiesz po holendersku, nie?
Tak.
No widzisz moje kupony, tam już losowanie, nie?
To przyniosę tego.
Tam nie idziemy w ogóle, nie? Bo tam jest za gorąco, także <laughs> losowanie odbędzie się tutaj na ławeczce przy butelce coli.
Nie.
<laughs>
600.
Zaczyna się losowanie 600. Rafał holenderski umie, to damy radę sobie tutaj. Ale powiem, dużo ludzi uciekło chyba, co Rafał?
No. Połowa odjechała.
Pełno ludzi uciekło, połowa ludzi uciekło. No w takim upale nikomu się tu nie chce za bardzo stać i latać po polu, na których zwłaszcza jeszcze, że nic nie ma, nie? <laughs> Ja w oczekiwaniu na zwycięstwo. <laughs> Kurde, może los się uśmiechnie do nas, co wuja?
<laughs> No, tak, z fantami.
<laughs> Kurde.
<laughs>
<laughs> Może z czymś wrócimy, kto wie, nie?
No. Z opalenizną holenderską.
No, ale już tak ten holenderski pomału też łapiemy, nie? Chociaż to jest, wiesz, te cyfry, co tam mówią. Jest wuja poszedł, kurde, ciekawe co dostanie. Chyba noże łopatkę mi się wydaje, miał w ręce, co?
Geel 504.
Jest, wuja tam wykosił, kurde.
504.
504. Masz?
Co miał, nie? Czy nie? A, pomyłka. <laughs> Wuja wkurwiony. <laughs>
Mariusz się zmienił na 504.
Co to było? 504?
Tak, dobrze mówili.
Ja, dobrze było, oni już wiedzą, wuja wołają. No, a wuja idź.
Jeszcze im najebie.
<laughs> Kurde. Wuja, co ty dostałeś? Kabel binda. <laughs>
Szczoteczkę do zębów.
Ojejku. Ale te szczotki są dobre akurat, nie? O, ja wytargam, pokaż.
Jest.
Jest, chociaż kurde, z czymś będziemy wracać. No coś już jest, trzymaj to. <laughs> Ewa, co to jest? No kurde, myśmy się tu schowali.
To jest tak, jak wyglądał.
To jest moje, nie? To jest mojego, nie?
Dla ciebie zrobiłem konia, co?
<laughs> Kurde.
Proszę bardzo.
No dlatego cię wołałem, mówię, wracaj się.
Ale wygrałem, ty zobacz to, ej, wuja.
O.
Fajny fancik, nie?
No.
Kurde.
Piękny, na szczęście.
<laughs> Masz, pogłaskaj trochę też. Chcesz pogłaskać na szczęście? <laughs> Kurde. Także pierwsze zwycięstwo mamy tutaj. Już chyba główne nagrody idą teraz, co? To są główne nagrody, nie? Główna nagroda poszła, chyba jeden wykrywacz, tam jeden stoi. Wankisz. I na tym by było koniec. I całe szczęście, bo jest naprawdę taki upał dzisiaj, że no nie idzie, nie idzie. Będziemy się zawijać. Będziemy się zawijać. Pomalutku. Wszystko, nie? Ja nie wiem, wujek, ale <laughs> my z czymś wracamy, nie? My tu z czymś wracamy dzisiaj.
Trochę do szopeczka, nie? Chociaż czapeczkę. Twoja.
<laughs> Wuja, dawaj tą naszą czachę, <laughs> kurde. Do domu chyba, co?
No raczej.
Ale ona to coś za płytkie te dołki ma.
Ale wracamy z kolegą nowym. <laughs>
Nowe towarzystwo mamy. <laughs> Tak byśmy wyglądali, jakbyśmy wczoraj tu przyjechali na noc.
Tak, tak, tak.
Masakra.
Tym miłym akcentem. <laughs> Kurde no, z pustymi rękami chociaż nie wracamy, ale wuja mówi, mamy amulet teraz na wykopki, także od dzisiaj czacha dymi i leś będzie z nami na każdych wykopkach. Mam nadzieję, że szczęście przyniesie, nie takie szczęście jak dzisiaj tu było, bo nic nie było, ale spotkanie ze znajomymi to jest najważniejsze.
Członek grupy.
Nowy członek grupy Czacha Dymi. <laughs> A wam oczywiście jak się podobało albo się nie podobało, no dzisiaj niestety fantów nie było, ale po fanty żeśmy tu nie przyjechali.
Tak.
No wiadomo, łapeczka do góry. Cały czas oczywiście zachęcam nowych widzów na kanale do tej subskrypcji. O, tutaj Czacha Dymi. <laughs> No, do naciśnięcia oczywiście dzwoneczka, żeby być na bieżąco i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się.
Z kamerą.
Hejo!
Tak.